Jakby ktoś z was chciał wiedzieć, co się robi w czasie jazdy, to się robi to.
Oj tam, oj tam.
Czyli się wcina surowe ryby z cebulą. Może to i dobre. Ja za ceviche nie przepadam, ale pożywne pewnie jest, białka dużo.
Pyszne.
Muszę patrzeć na drogę, dlatego nie patrzę w kamerę.
Patrz na drogę. Jezu, przecież zakręty takie nie możesz tak robić, no. Ceviche pyszne w Chile.
Dobra, jadę dalej.
Ja tu, ja, uwaga. Krótko i na temat, jeżeli ktoś wam powie, że ceviche w Chile jest dobre, to ma rację, ale lepsze jest w Peru. Tak wygląda nasz pierwszy kamping zorganizowany w Peru. No, jesteśmy w centrum miasta w Arequipie i może nie jest jakoś spektakularnie, widoków nie ma, palmy, wulkanu Misti nie widać, ale i tak, aha, no i blisko są autostrady, drogi takie dwupasmowe, więc hałas jest trochę, ale i tak czujemy się bardzo dobrze i tak w miarę bezpiecznie. Peru to pełno owoców. Nareszcie.
Jedziemy z Arequipy drogą numer sto dziewięć w kierunku kanionu Colca, ale chcemy dostać się, ta droga prowadzi od strony południowo-zachodniej. Całkowity szuter, mówiono nam, że tylko w porze suchej w miarę można przejechać, więc jedziemy, bo jest sucho. Bo z prawej strony ogromny, znaczy nie ogromny, ale jakiś tam kanion, stara, wyschnięta rzeka. Może ona nie jest stara, może ona jest okresowa, ale wyschnięta teraz. No a my znowu męczymy Defendera. Tu, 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 tu. Ale powinien wytrzymać. Witamy wszystkich o poranku. Naszego poranku witamy wszystkich. Kawą, cappuccino z widoczkiem pięknym tutaj na Andy. Moja przepiękna żona Izabela Wiesława właśnie tam podziwia kanion Colca gdzieś, który się rozpoczyna. Gdzieś w tym rejonie. Noc nie była zbyt przyjemna, ponieważ znowu jesteśmy na trzy z hakiem, a samochód stał przodem w dół i wszystko, e, wszyscy lecieliśmy, wszyscy dwoje, znaczy, nie myśleć sobie, w dół, tak, głową. Więc e, Trochę było niewygodnie.
Dolina wulkanów, Valle de Volcanes to nie ogromne, ośnieżone szczyty wysokich sześciotysięczników, ale tysiąc trzysta do tysiąc trzysta pięćdziesiąt wulkany, których pełno jest tutaj w dolinie. Możemy je obserwować, one nie są wysokie, ale są za to bardzo ładne. Tak z tyłu, tam za.
Dodam, że mają takie bardzo fajne, malutkie kraterki. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Ten po prawej, taki stożek ścięty, jest właściwie miniaturką prawdziwego, on jest prawdziwym, ale wulkanem e, małym. Nie wiem, jak się nazywa typowo geologicznie taka erupcja, która się tak wydobywa delikatnie, bez żadnych erupcji ogromnych. E, I te rzeki wulkaniczne wszędzie tutaj właśnie e, rozsiały mnóstwo kamieni e, żużlowych i takich e, powulkanicznych. Muszę wam powiedzieć, że chyba się starzeję, ale to nie ze względu na to, że mam zadyszkę, tylko ze względu na to, że znowu się dałem namówić, z pamięcią coś szwankuje bardziej. Się znowu dałem namówić, żeby włazić na tę górę tu, co tu naokoło, znaczy ta góra tam jest jeszcze z tyłu. I, i nie wiem, co to będzie dalej. Czy ja wlezę? Wlezę, wlezę. pięćdziesiąt lat minęło, ale jeszcze nie całkiem. Eee, człowiek jest stary. Tam jest jezioro, ciekawe takie. O, podobno z tego jeziora przez podwo-, podskalny tunel, podziemna rzeka, płynie do kanionu Colca. Więc y, widzieliśmy taki schemat. I to jest bardzo ciekawa rzeka, podziemna. Dobra, idziemy dalej. Z praktycznych informacji, jakby ktoś chciał wiedzieć, że jak wlezie gdzieś na górę w dziczy i nie ma cywilizacji, i nie ma cywilizacji, to jest. Tu. Tu może nie, bo tu trochę brudniej, ale tu widać toalety. Ale to bardzo fajnie, tylko takie odsłonięte trochę, w sensie zasłonięte na całkowicie. O, tu kosz na śmieci, ale to pomińmy. I wulkany wszędzie. Że toalety są, cywilizacja jest. Przyjeżdżajcie, nie bójcie się. Papier tylko trzeba zabrać.
Rio Colca. Jesteśmy na poziomie rzeki. Za nami Kanion Colca, odkryty przez Polaków, co już wielokrotnie podkreślaliśmy.
Jakby tego było mało, most za wysoko. Trzeba było zjechać na poziom rzeki, więc jesteśmy. Co tu dużo mówić, rzeka jak rzeka.
Właśnie mogliśmy oglądać najgłębszą część kanionu Colca.
Z góry?
Z góry oglądaliśmy ją, także no, jesteśmy pod wrażeniem, bo teren tutaj jest bardzo ciekawy.
Gdzie łączy się
Tutaj e, rzeka Colca łączy się z inną rzeką. Musiałabym znowu spojrzeć na mapę, żeby zobaczyć jaką.
mniejszą, więc nie ma znaczenia.
Ale ciekawie.
Takie widoki rekompensują wszystkie niedogodności w podróży. Na przykład, yy, na przykład niedogodności takie, że nie ma się gdzie umyć, włosów nie ma gdzie umyć. Nie wspomnę już o załatwianiu potrzeb fizjologicznych i o tym, że trzeba wstać wcześnie rano, żeby opróżnić pęcherz. Ale jeszcze też piękne jest to, że przyjeżdżamy do bardzo turystycznych miejsc w dziwnych porach, bo jednak trzynasta trzydzieści tutaj jest kompletnie bez sensu, bo nie widać kondorów. Ale nam się udało. Cztery albo pięć.
Tam tunel jest.
Ale patrz, jak jest zaje ekstra super.
Tam jest ta rzeka, widzisz? Płynie i ona gdzieś tutaj musi za tą górą.
Ale co, tutaj jest ten kanion?
I... No tak, bo zobacz, płynie rzeka, nie?
No.
I za tą zieloną górką tutaj jest rozpadlina i tutaj jakby się łączyły te dwa brzegi, bo tu widać, ale widać krawędź i tam w dole musi być rzeka dalszy ciąg, bo przecież ona nie znika całkowicie, a tam płynie.
No.
Tylko że jest tak malutka, ja nie wiem, jak można ją spłynąć o tej porze.
Mo, no tej porze nie, może spływali w innym miesiącu, w porze deszczowej, to jest więcej wody.
Może spływali. Tu widać trzy miasteczka. Raz, dwa, trzy. Wioski pewnie.
Mięsko.
Chciałoby się powiedzieć, że trzeba jechać dalej, ale jechać nie można, ponieważ za każdym zakrętem kolejne cuda kanionu Colca odsłaniają nowe krajobrazy. Generalnie jedziemy do Chivay i nie możemy dojechać, jak wspomniałem, bo co chwilę się zatrzymujemy, żeby zrobić ładne ujęcia.
Jesteśmy w Chivay, w Peru. Z tego miejsca trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wyruszyła polska ekspedycja kajakowa, która odkryła dla Peru i dla świata najgłębszy na świecie kanion Colca. Przygotowujemy się do kolejnej fiesty Virgen de Asunta. quince de agosto, czyli piętnastego sierpnia, właśnie tutaj takie uroczystości. Coś w tym musi być, że na dwóch półkulach to samo. Wszystkie nasze serca dla Virgen de Asunta. Jak widać, mieszkańcy miasta bardzo czynnie uczestniczą w przygotowywaniu się do fiesty i ozdabianiu miasta, placu centralnego.
Jak widzieliśmy, Pueblo Chivay bawi się na całego na swojej fieście. No nic dodać, nic ująć, tylko bardzo się cieszymy, że tutaj trafiliśmy. To koniec szczytowania, schodzimy na dół.
Zabrzmiało to dwuznacznie, a ja byłem tak wykończony, że nic nie pamiętam. Schodzimy.